Każda wystarczająco zaawansowana technologia nie do odróżnienia od
Ok, hello everyone. Dzisiaj sobota. Postanowiłem, że sobie wezmę ten drugi sterownik na stół operacyjny.
pięć G.
No i słuchajcie, pierwsze co zrobiłem, to sobie z drugiej strony tutaj yy, ściągnąłem ten silikon.
Prędkość.
Dostałem się do, tutaj do bezpiecznika. Wszystko jest ok. Potem zacząłem tutaj sobie, słuchajcie, yy, ten silikon usuwać od strony hala. Pomierzyłem wszystkie tutaj te elementy. Sprawne są. Co myślę, kurde, no dobra, sprawne, error dziesięć, dlaczego? Obracam na drugą stronę płytę i zobaczcie, co się tu wydarzyło. Pomimo że ta płyta wersja dwa dwa, słuchajcie, zobaczcie, jak ona jest pięknie zabezpieczona takim silikonem. Niestety ten silikon nie uchronił jej przed dostaniem się wody tutaj pod spód. Także pomimo, że jak niektórzy myślą, w tym także ja, że to jest genialna sprawa, chociaż na pewno chroni lepiej niż jakby jej nie było, to woda potrafi się dostać, słuchajcie, no wszędzie. Wystarczy, że jakaś będzie mała szpareczka, której po prostu ten silikon jakby nie wypełnił. No i już to wystarczy, żeby woda się dostała i zrobiła, słuchajcie, zobaczcie, taki miszmasz. Taki miszmasz. Teraz mi powiedzcie, co wy byście tutaj w tej sytuacji zrobili? Jak byście to naprawiali?
Programu był operator sieci Plus.
Taka zabawa będzie.
Prawdziwe powody dla domu.
Dobra.
Sponsorem programu była firma cztery, ubezpieczyciel w zakresie O C i A C.
Jasno widać, dlaczego ten błąd dziesięć wyskakuje. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Na program zaprosił sponsor.
No i piszcie w komentarzach, jak byście to naprawiali.
Właściciel marki Dolphin, polski.
Hejka.